Nadrewident Campbell przewodzi wojowniczej frakcji religijnej w mieście, jest bliskim sprzymierzeńcem Lorda Regenta. Campbell jest całkowicie skorumpowany i utrzymuje w tajemnicy miejsce pobytu Emily. Przeniknij do biura nadrewidenta, skradnij dziennik Campbella i wyeliminuj go. Tutaj przytrzymywany jest sojusznik lojalistów Martin. Uwolnij go i pomóż mu w ucieczce. Pierwsza misja! Uhu, prawdziwa! Tamta była też, ale ja.
It'll be a rough trip. Used to be you go straight up Clavering Boulevard, but now it's not so easy. Half the city's dead of the plague. The other half's fighting over what's left. City Watch still holds the bigger streets, and they've set up those wall of light checkpoints. A man walks through one of those, and he ends up burned to a crisp. Everything not controlled by the City Watch is gang territory. And there are the real odd birds living on the fringes like that Granny Rags. They say she's nuts. I don't know which is worse. Just take your pick.
Alright. To jeszcze szybko podjemy to. Tu coś mogę wziąć, nie coś z nim pogadam.
If you decide to go up Clavering, don't let the guards spot you.
Okej.
Watch out for the Bottle Street thugs if you take to the alleys. Mean bastards.
Okej, to jeszcze szybko zobaczmy misję, cel, bo muszę sobie przypomnieć, o co tu chodziło. Uuu, le, ukryj wskaźnik celu. Jak dobrze. Uuu, w końcu nie będzie ulepszeń. Uuu. Dobra. Wyeliminuj, minąć, skorzystać Emily, oszczędzić kapitana i no jakiejś babci. Whatever. Zmienię sobie tutaj na blank. I jest fajnie. Zobaczmy, gdzie trzeba iść.
Let's go. It's nearly midnight.
U.
But easy, damn it.
Miasto spłonie, sprzedałem wszystko, bla, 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 weźmiemy pieniądze, które zarobiłem w tym. Mhm. Tam, gdzie Clavering Boulevard wpada do rzeki.
Taking the boat. Canal's got enough shit in it as it is.
Czyli pewnie nie żyje już. No dobra, tam gdzie wpada do wody. Up.
Good. Keep 'em coming.
Uuu.
Hey! What is it? I think that last one was moving.
Not nice.
What? Yeah, the little one. Not possible. I inspected them myself. Keep working.
Pracujcie, pracujcie dalej. Liczmy, że nie odwróci się za chwilę i mnie zauważy. Nie? Uff.
One, two,
Nasty rat. Get away.
Z jakiegoś powodu gość w masce nożami jakoś się nie rusza. Interesujące poniekąd. Gdzie wpada do rzeki. Tam wpada do rzeki. Jeśli to ma jakiś sens. Zobaczymy. O, jeszcze również przeczytałem, że wskaźnik tego many, powiedzmy, z, no to nie to. Wskaźnik many się re- reperuje, jeżeli przez chwilę nie będę korzystał z niczego, więc tak na przykład teraz sobie blinknę. Piękne określenie. Przez chwilę nie będę nic robił, to mi samo wróci. Co jest fajne. Nie będę musiał zużywać tych eliksirów durnych co chwilę. Gdzie on jest? Tutaj? Nie widzę, muszę sprawdzić. Eee, to cywil, to spoko. Okej. Ponieważ cywile z jakiegoś powodu ponownie nie widzę, nie rozumiem.
I think my wife and I will be able to ride this thing out. Plague has to pass eventually.
Nie rozumiem, ale dobra. Drut, pusta butelka i koniec. Patrzymy dalej. Daję to po oczach. No jeszcze muszę zobaczyć, gdzie buleward wpada do rzeki. Chyba że chodzi o tamten budynek, ale nie wiem czy... Nie, nie przejdę tamtędy. Za dużo osób jest. Tu, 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 tu. O, a co my tu mamy? Well, hello. Mo- możesz pokonać światło na kilka sposobów. Wyłączyć, usuwając, wpnij się na skrzynię po prawej, skorzystaj z dachu, inna droga, pamiętaj szczura, korzystaj mały tunel po lewej. No, nie musieli mi wszystkiego pokazywać. Spodziewam się, już będzie działało. Trzymaliście kilka zapasowych. Wreszcie... Aha, palenie szczurów. Lovely. Znaczy urządzenia ochronne współdziała z twoją wolą. Mhm. Aha, czyli to jest jak coś jak hakowanie wieżyczki. A to aż bym miał ochotę zobaczyć, jak działa, ale... No dobra. Uuu. Siaszczurko, siaszczurko. Nie zauważył mnie! Bardzo dobrze.
Jak się gdzieś znajduje, to się znajduje. Tam jest runa. Tam jest kościany amulet, ale nie idę. Ym, dobra, to idziemy do tej runy. Du, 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 du. Mam zamiar bardzo dużo się rozglądać. Up. Il. Dziękuję za datek loja- lojalistów. Z panią wszystko dobrze.
Oh no, that's not a nice thing. Just garbage. Garbage, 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 garbage. All of it.
Iu, tędy się nie dostanę. Pewnie trochę lutu ma. Serduszko, gdzie mi pokazujesz? U, obok. To fajnie, blisko. Mam nadzieję, że ona nie jest na mnie zła nastawiona, czy coś.
I think the little birdies are sad today.
Na razie bądźmy cicho. Nie ma co nadmiernie ryzykować. Strzałeczki, ślicznie. Urna? U, monety. No chyba, że. Szklanka. Nie. Szczurek. Kolejne monety i to mi chyba manę daje? Nie wiem. Dopiero, dopiero z tego korzystam sam. Yy, Okej.
Oh no, that's not a nice thing.
Hmm. A przejmiesz się, jeżeli otworzę drzwi?
Just garbage. Garbage, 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 garbage. All of it.
Nie. Dobrze. Co my tu mam? U, runa. Thank you.
Be careful, Corvo. They call her Granny Rags. You wouldn't recognize her real name or even the name of her family, but an emperor begged for her hand once, and rich young men fought each other for her favor. I watched her consider them all, measure their worth, and find them wanting. Then she made a different choice. You're on your way to face the High Overseer, the leader of a great cult dedicated to loathing me. What will you do, I wonder?
Runicz, jestem ciekawy. Mogę coś jeszcze wziąć? Mogę coś wziąć? Mogę coś wziąć? W ogóle kim jest ten gość? Czy to było jakoś ustalone, kim on jest, ale czy ja zasnąłem przy tym?
Oh no, that's not a nice thing.
A, a no ta, no ta, przecież mia miałem z nią pogadać.
Just garbage. Garbage.
Pff. No
Dear?
Is that you, my dear husband?
Ooh, no.
My eyes aren't what they used to be. Have you seen my little birdies? Ah, oh, the dear things must be starving without their granny. Here, birdies. Here. Oh, my, my, my. I think I have gentlemen callers again, but not the way I used to, not the nice ones. I hear them, and they're not very polite ones either. Granny Rags, Granny Rags, let us in.
Um,
Ah, well, they'll go away again if they know what's good for them. But what a bother. Here's the key to the front door, love. You'll see to those ruffians, won't you?
well, jeżeli oni chcą, co ja myślę, to raczej nie powinienem otwierać im drzwi.
I told you the left.
Let us in, Granny. I bet she can't even hear us.
You never listen.
She's blind.
Yeah.
Deaf. We're here to do your washing.
<laughs>
She's not stupid either. Have it your way.
Oh, no, that's not
We're here to take your
Um,
just
money, Granny.
pomyślmy. Jeżeli otworzę im drzwi, to wejdą i będą się ze mną walczyć.
How much could she
Ja tego nie chcę. Tu, tu omijamy. Zobacz, może jakoś uda mi się ich z góry zajść.
Granny, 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 come out to clean your Granny, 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 you
Chyba, znaczy tylko dwóch widziałem, mi się wydaje. Chociaż nie, wskaźniki mi pokazują. Dlaczego ja mam wskaźniki w ogóle?
Black dog gets a cut.
Co to ma być?
Nothing.
Co to ma być? No. Żadnych z tych wskaźników głupich. Okej, zobaczmy.
Let us in.
Jeden, dwa i ten przy drzwiach, więcej nie ma. Aha, dobra.
We're due, Granny.
To tak. Trzeci na końcu, to jest pewne. Hmm.
Open the damn door.
Jeżeli wydaje mi się, że ten po lewej jest naj, najbliżej mnie, jednak ten po prawej może... Jest duża szansa, że on mnie zauważy.
Open up.
Więc nie wiem, zapiszę. Postaram się cicho podejść. Zaraz, patrzę tutaj.
Open the damn door.
Chyba nie. U, mogę z nimi rozmawiać. Ślicznie, nie chcę tego robić. Eee, I ryzykujemy.
Open up.
I do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Yes, success. To... Hmm.
Let us in.
Liczmy, że ponownie, że mnie nie zauważą. Chcę blinknąć tam. Uff. Jeden z... Dobra. Łup. Już mnie ktoś usłyszał? What the hell?
It's just a matter of time, buddy.
Okej. To jest, to jest improwizacja, chciałem zaznaczyć.
All these rats crawling all over everything.
Mocna improwizacja, bo... A! Się wystraszyłem.
Oh,
Uch.
come on, let's get through. This is gonna hurt.
Tak. Oto ja, proszę państwa, i moja metoda na przechodzenie bez ogłuszania i bez wykrycia. Sia. Prawdziwy mistrz ze mnie. Chociaż wątpię, żebym mógł z nimi pogadać. Taka myśl.
I think the little birdies are sad today.
No ale to jest mimo wszystko opcjonalne zadanie.
Oh, my dear, I knew you'd help me with those ill-mannered boys. My brave man.
My hero.
Listen, Granny has a birthday present for you. I got it from the outsider, and now I'm giving it to you. Go on. It's upstairs. On the vanity. I think you'll cut a nice figure with it.
Na toaletce?
Remember how we used to dance? Our parties were even grander than those at the Boyle Manor. Everyone wanted to come.
Albo jestem ślepy, albo nie widziałem żadnej toaletki.
Mm, if I was ever
Um,
Yes, I
to jest bardzo dziwna toaletka. No ale nie mi oceniać.
I hope you like the little gift I got for you.
Co ona tu robi?
It's the least I could do for turning those louts away.
Ona była przed chwilą na dole.
I can't bear these Bottle Street children. Ruffians, every last one of them. Rotten apples. And that slackjaw is the worst of the lot. You know what I just thought of? You could do something else for me.
Boję się.
Another little favor. And I'd give you another present. Another lovely rune carved from the bones of a dead whale. Do you remember my doctor, dear? Doctor Galvani? Now there was a clever man. He's got all sorts of nasty rat guts and disease in his laboratory.
Brzmi przyjemnie.
Wouldn't it be a shame if some of that mess found its way into the Bottle Street Gang's elixir still? That'd teach 'em. See to it, dear. I'll find you another present just like the first.
No, chcę?
Galvani lives on Clattering Boulevard, or at least he used to. Those were the days. Now run off. My baby birdies are hungry. So precious. Hmm.
Ty, a ty sobie to zostań. W ogóle ile już mam tych run, bo nawet nie pamiętam notki mocy. O. Mam dwie. A ile potrzebuję? W ogóle co ja chciałem? A, ta, a ta, tak, mignięcie sobie powiększyć. Okej. To się na tym na razie skupmy.
You'll have to go or they won't come.
Hmm. Czy ja przyszedłem tutaj? Czy mogę się tu dostać? Się zastanawiam. Uu, było? Jest. Lubię, jak mi gra nie ogranicza i mogę sobie tak powchodzić. Jest miłe. Okej, co my tu mamy? Tu nic. Uuu. Hello. Pan tu co? Czytaj tyłek na dachu i obserwuj ulicę. Patrz, kto przychodzi do przytułku i sprawdź, czy to stara kobieta wie, czy ta stara kobieta wie cokolwiek. Jest ślepa, może coś usłyszała. Ja tak wspaniale czytam. Bełt, bełt. Bełt, bełt. Ciekawe, czy mogłem zrzucić im to ciało i to byłoby ostrzeżenie i sobie poszli. Hm. Trudno, może jeszcze kiedyś sprawdzę. Może tu coś jest? Nie. Jak tu wejdę na dach? To może tu mi się uda. E? Daj. Nie, nie da się. Drzewo, drzewo. Nic. No to trzeba się przenieść na dół. I idziemy dalej w zaułeczek. Endoria Street.